Słusznie.
Zwolenników używania przemocy.
I w tym wypadku rzeczywiście myślę, że Europa sobie nie daje rady i powinna jednak surowsze prawo stosować, no, pomyśleć o tym. Znowuż nie możemy stosować innego prawa do nieeuropejczyków, czy ludzi innego wyznania, innego prawa do nas, Europejczyków, tu osiedlonych od setek czy tysięcy lat. To znowuż byłoby rasistowskie. Natomiast wszelkie przejawy ekstremizmu chyba są źle ciągle rozwiązywane w Europie i na całym świecie. To dotyczy również i Stanów Zjednoczonych, Rosji, ale myślę samego świata muzułmańskiego. Tutaj też nie ma pomysłu, co z takimi nurtami robić.
Ja pozwolę sobie na opinię, którą może się pan, mam nadzieję, że pan nie zgodzi, że ten wizerunek, ten stereotyp islamu jako religii, która popiera ekstremizm, popiera używanie przemocy, islam zawdzięcza sam sobie. Że jest to religia, która jest bardzo zamknięta w sobie, która nie dopuszcza nowych wiatrów i nowych myśli. I w związku z tym nie potrafi walczyć z tym fundamentalizmem. Wahabizm, czyli ta najbardziej fundamentalna odmiana islamu, no jest bardzo popularna w islamie. Nikt nie próbuje tym ludziom tłumaczyć, że można żyć inaczej.
No, rzeczywiście muszę się z panem redaktorem nie zgodzić absolutnie, bo islam daje sobie radę i bardzo próbuje, również próbuje w podobny sposób jak u nas. Zacytował pan przykład wahabizmu, purytańskiej odmiany islamu obowiązującej w Arabii Saudyjskiej i czasami te idee są eksportowane, no nie wiem, do Czeczenii, do Pakistanu, Indii, tam się pojawiają.
Mhm. Bardzo chętnie Saudyjczycy eksportują wahabizm.
Nie Saudyjczycy. Tu trzeba rozróżnić między rządem saudyjskim, który pod naciskiem zachodnim oczywiście w ciągu ostatnich 7-8 lat zaczyna się zmieniać. Czyli musimy odróżnić między tym rządem modernizującym kraj, a grupą, nie chcę użyć słowa duchowieństwa, ale uczonych muzułmańskich, zatwardziałych, purytańskich, trzymających się swojej interpretacji islamu, no tej, która zabrania kobietom w ogóle jakichkolwiek kontaktów z obcymi ludźmi. To nie tylko, że mężczyznami obcymi, to znaczy zamyka ją absolutnie, która stosuje stare muzułmańskie kary typu obcięcie ręki czy kamienowanie. Więc i ta walka tam trwa. A eksportowane ten nurt jest za pieniądze, ale znowuż nie za pieniądze rządu saudyjskiego, tylko bogatych muzułmanów, którzy takie idee purytańskie wspierają. Ale spójrzmy na inne kraje. Purytańskie idee są dość popularne. Nawet w Polsce mamy takie tendencje, gdzie purytańska religijność jest przez Znaczną część społeczeństwa czasami akceptowana w niektórych rzeczach. I również tam to jest. A jeżeli do tego dojdą pieniądze, za które opłaca się nauczycieli tego purytańskiego islamu w meczetach europejskich, no, zamiast finansować to chociażby z pieniędzy europejskich, owo nauczanie muzułmanów religii i wybierać tych, którzy reprezentują islam umiarkowany, ten prawdziwy, to wybiera się pozostawienie tego samym muzułmanom, a wówczas są pieniądze ekstremistów, które wchodzą, przychodzą i finansują tę propagandę antyeuropejską również u nas. A islam daje sobie radę, dlatego że mamy tendencje, które są bardzo pozytywne w islamie. Jedną z takich tendencji, ja zawsze to podkreślam i będę o to walczył, jest zjawisko telewizji Al Jazeera, która prezentuje wszystkie poglądy, pokazuje nurty fundamentalne i pokazuje nowoczesne nurty.
Mhm. No
To jest niezwykle ważne. Pokazuje, że demokracja może funkcjonować w tym świecie.
dobrze, tylko że to jest, znaczy ja się absolutnie zgadzam, że są takie przejawy pozytywne w islamie. Na przykład takim przejawem jest rozpoczęta niedawno dyskusja w Arabii Saudyjskiej, żeby pozwolić kobietom prowadzić samochody. W niektórych sytuacjach, w wyjątkowych jakichś sytuacjach, ale żeby im pozwolić.
No, ale drobne otwarcie.
No tylko to jest oczywiście pozytywny sygnał, tylko że jak zrobimy krok wstecz, to jest to pozytywny sygnał, który świadczy o tym, że Arabia Saudyjska wchodzi w XX wiek, nie w XXI. Tylko prowadzi dyskusję, która w Europie była toczona 100 lat temu. I czy to nie jest tak, że ten islam po prostu, znaczy nie islam, tylko filozofia islamu, no jest 100 lat po prostu za rozwojem ludzkości.
W Arabii Saudyjskiej może...
I w związku z tym za 100 lat kobiety, a może nawet kobiety dostaną pełne prawa wyborcze i może nawet będą mogły same na ulicę wychodzić za 100 lat.
Tak. W Arabii Saudyjskiej, nie za 100 lat, może prędzej, jestem przekonany, że wcześniej, ale Arabia Saudyjska to jest 20 parę milionów z miliarda 300 milionów muzułmanów. A spójrzmy na Egipt, spójrzmy na Liban, spójrzmy na Malezję, inne kraje muzułmańskie, gdzie to zupełnie inaczej wygląda. Nawet Pakistan, który jest i siedliskiem ekstremizmu, i nowoczesnego islamu, jest doskonałym przykładem, że tam trwa walka. Tam trwa walka na śmierć i życie między zwolennikami nowoczesności, a tymi zamkniętymi w naprawdę średniowieczu, czyli od wieku VII do wieku XIII ludźmi, którzy tego się trzymają kurczowo, ale społeczeństwo tego świata jest niewykształcone.
Mhm.
W Pakistanie analfabetyzm sięga 30%, gdzie indziej no, co najmniej 30% jest analfabetów.
Zgadza się.
Jest to świat, który potrzebuje pieniędzy na rzeczy podstawowe, na nowoczesne nauczanie, nowoczesną wiedzę, wejście w ten świat. A tego nie robimy. My im serwujemy ataki militarne i podporządkowanie im wojskowe. Jak się nie posłuchacie, to wtedy my wam pokażemy. No jaka może być reakcja tych ludzi?
No właśnie, proszę powiedzieć, jaką mamy szansę i czy w ogóle powinniśmy wpływać na to, jak islam się rozwija? Czy nasze wartości, te uniwersalne, na przykład właśnie równouprawnienie kobiet szerokie, dopuszczenie ich do rządu, dopuszczenie ich do głosu, pozwolenie im wyjścia na ulicę samym, na ile te wartości uniwersalne mamy prawo pokazywać muzułmanom?
Myślę, że